Trener reprezentacji Polski Vital Heynen. Coach, tell me, how do you feel a few days, just few days before championship?
Trenerze, proszę powiedzieć, jak pan się czuje te kilkanaście dni przed rozpoczęciem mistrzostw?
My personal feeling, I feel great.
Moje uczucia? Czuję się świetnie. Zacząłem pracę wiele miesięcy temu.
I mean, I started to work like so many months ago.
Mieliśmy przerwę, teraz pracujemy ciężko.
We had a break, now we are training hard.
Odmierzam czas do rozpoczęcia mistrzostw, więc czuję się naprawdę dobrze.
I'm really counting down till we can start the World Championship, so I feel very good.
The atmosphere in the team, what can you say about it?
A jeżeli chodzi o atmosferę w zespole?
A co ty o tym sądzisz?
What do you think?
I think it's great.
Ja myślę, że jest wspaniała. Zawodnicy mówili, że jest perfekcyjna.
Players said that atmosphere is perfect.
I also feel it's my problem this week was too good.
Moim problemem w tym tygodniu była zbyt dobra atmosfera.
So I was complaining the guys, please be a bit more serious, be a bit more concentrated, because the guys feel very good.
Mówiłem zawodnikom, bądźcie bardziej poważni i skoncentrowani. Chłopcy czują się bardzo dobrze. Nie mogę powiedzieć, że nie trenują.
They're working. I cannot say they don't train. They train very hard and very good, but sometimes it was a bit too much smiling.
Pracują ciężko i sumiennie, ale czasami było zbyt dużo śmiechu. Myślę jednak, że przyjdą mistrzostwa świata i uśmiechy zejdą im z twarzy.
But I think the World Championship is coming and then the smiling goes down again.
But we had two bad news 12 players.
Nastroju nie popsuły dwie złe informacje na temat przepisów, chociażby tego możliwości zgłoszenia 12, a nie 14 zawodników do meczu na mistrzostwa.
You can said that 12 players will play in this game. But what about 12?
Yeah, but you say there's a bad news.
Ty mówisz, że to zła informacja.
It's not a bad news.
To nie jest zła wiadomość.
My players are used to changes all the time.
Moi gracze są przyzwyczajeni do częstych zmian. Jeśli jest zespół, który będzie miał z tym przepisem najmniejszy problem, to jest to właśnie Polska.
So if there's a team who will have the fewest problem with this, it's Poland. My guys are used to change, go in, out.
Wiedzą, że jesteśmy jedną wielką drużyną, 14 zawodników, każdy jest bardzo ważny.
They know we are one big team of 14 players, everybody's important.
Jeśli FIVB ustala takie przepisy, my się do nich dostosujemy, ale myślę, że nie będzie to problem dla mojej drużyny.
And if FIVB make rules, we will adapt to it. But I don't think that's a problem for my team. They will know how to handle it.
I love it. It's easy.
Trenerze, po memoriale, po tych dobrych meczach, czy coś w tym zespole się zmieniło?
Coach, after Memorial and the good games, something changed in the team?
I think the games were normal.
Myślę, że mecze były normalne. Zagraliśmy dobrze, lecz musimy zauważyć, że każdy zespół walczy teraz z drobnymi urazami i nie gra idealnie.
We played okay. You have to see that every team in this moment is fighting with small injuries and not playing perfect, and there's still like 10 days to 2 weeks before the World Championship, so teams are still looking for the best composition.
Jest nadal kilkanaście dni do Mistrzostw Świata i zespoły szukają idealne ustawienia. Musimy być ostrożni. To pokazuje, że możemy rywalizować z najlepszymi zespołami, ale musimy być normalni i nie mierzyć zbyt wysoko.
So we have to be moderated, say, okay, we play okay, the national team.
Oczywiście zwycięstwa zawsze pomagają, więc czuję, że dla mojej drużyny zwycięstwa są zawsze dobre i mamy poczucie, że możemy coś zrobić.
It shows we can also play against top teams, but in principle, we have to be like normal and not taking it too high. Of course, winning always helps.
Myślę, że w Polsce często macie zbyt wysokie oczekiwania, ale trzeba iść krok po kroku.
So I feel my team, winning is always good. We have the feeling that we can do something, but I think in Poland you often go for so high expectations, step by step.
Coach, could you tell me about our opponents in the group?
W pana opinii, który z naszych grupowych rywali będzie najtwardszy, najtrudniejszy?
Which team is the hardest, the toughest opponent in your opinion?
It's easy, eh? Cuba is the first game.
Kuba, jako pierwszy rywal. Mam na myśli to, że nie możemy myśleć dalej niż o pierwszym rywalu.
I mean, we cannot think further than the first game. You know that you take every result you make, you take to the next round if you make that.
Wiesz, każdy rezultat, który osiągniesz, możesz wziąć do następnej rundy. Więc każdy punkt, każdy set, każdy mecz bardzo się liczy.
So every point, every set, every match will count.
Stąd pierwszym krokiem jest pokonanie Kuby, a potem mamy 24 godziny na następnego przeciwnika.
So the first step to make is beat Cuba. And then you have 24 hours for the next team.
Ludzie będą mówić, że Bułgaria i Iran są najtrudniejszymi rywalami, ale oni są dopiero po 10 dniach.
And people will say that Bulgaria, Iran are the most difficult, but they are only after 10 days. And in these 10 days, that can happen so much.
W ciągu tych 10 dni wiele może się wydarzyć, więc idźmy krok po kroku.
So it's first step by step, see where we are.
Zobaczymy, gdzie jesteśmy, a potem, jeśli wygrasz wszystkie mecze, zajdziesz naprawdę daleko.
And then, I mean, if you win all the games, you go.
Dziękuję za rozmowę, powodzenia w Bułgarii, dalej mam nadzieję we Włoszech.
Thank you very much and good luck in Bulgaria and see you in Italy.